Co jeśli ci powiem, że ci, którzy naprawdę cię ranią, nie wyglądają jak zagrożenie? Czasem mają łagodny głos, pomocne oczy, uśmiech. To nie są potwory z bajek, to twoi bliscy, twoi przyjaciele, ludzie, którym ufasz. Carl Gustav Jung ostrzegał przed nimi, nie dlatego, że są źli, ale dlatego, że są nieświadomi tego, co w nich ciemne. I właśnie dlatego są niebezpieczni. Większość ludzi myśli, że zagrożenie to przemoc, krzyk, kontrola, coś widocznego, uchwytnego, jednoznacznego. Ale Carl Gustav Jung widział to inaczej. Uważał, że największe niebezpieczeństwo nie pochodzi od złych zamiarów, tylko od braku świadomości. Bo to, czego ktoś nie zna w sobie, prędzej czy później znajduje ujście w tobie. Jung nazwał to cieniem, tą częścią naszej psychiki, której nie chcemy widzieć, której się wstydzimy, którą wypieramy. I właśnie ta część, odrzucona, zamieciona pod dywan, zaczyna żyć własnym życiem. Zaczyna szukać przestrzeni, ciała, relacji, ofiary. I wtedy nieświadomość jednej osoby wdziera się w życie drugiej. Nie po to, by zniszczyć, ale po to, by przeżyć. To właśnie dlatego tak często czujesz się zmęczona po rozmowie, zdezorientowana po spotkaniu, zraniona, chociaż nikt cię nie uderzył, bo czasem to, co cię rani, nie jest widoczne, czasem to czyjś cień w tobie. Wyobraź sobie, że rozmawiasz z kimś, kto na pozór wydaje się wrażliwy, delikatny, uważny. Ma głęboki wzrok, mówi cicho, słucha cię, jakby naprawdę rozumiał. W jego obecności czujesz się ważna, może nawet wyjątkowa, ale z czasem coś zaczyna się zmieniać. Zaczynasz wychodzić z tych rozmów wyczerpana, zmieszana, niewytłumaczalnie winna. Nie wiesz dlaczego. Przecież nie było żadnej kłótni, nie padły żadne mocne słowa, ale czujesz się tak, jakbyś zrobiła coś złego. Jakbyś kogoś zawiodła, jakbyś musiała przepraszać, nie wiadomo za co. To nie przypadek, to nie twoja nadwrażliwość. To znak, że być może masz do czynienia z pierwszym typem, przed którym Carl Jung ostrzegał najbardziej. To typ, którego nie da się łatwo zauważyć, bo nie działa jak klasyczny manipulator. Nie krzyczy, nie oskarża wprost. On działa poprzez cień, przez mechanizm, który Jung nazwał projekcją. Nieświadomy projektor to człowiek, który nie umie skonfrontować się z własnym wnętrzem. Nie potrafi zobaczyć w sobie gniewu, zazdrości, żalu, słabości. Zamiast tego całe to emocjonalne napięcie wypuszcza na zewnątrz i potrzebuje kogoś, kto będzie jego ekranem, lustrem, tobą. Projekcja to nie atak, to nie plan, to psychiczna potrzeba. Nieświadomy projektor nie myśli: zrzucę to na ciebie.
On tego nie widzi, ale jego cień, ta część jego osobowości, którą on odrzucił, potrzebuje wyrazu, więc zaczyna cię postrzegać nie jako ciebie, ale jako siebie, albo raczej jako tę część siebie, której nie może znieść. I wtedy ty zaczynasz odgrywać rolę w teatrze, którego nie napisałaś. Stajesz się postacią, której nie znasz. Zaczynasz słyszeć zdania w stylu: jesteś zimna, zawsze musisz mieć rację, z tobą nie da się rozmawiać. Zaczynasz się tłumaczyć, zaprzeczać, bronić i nie zauważasz, że to już nie jest rozmowa, to scena, a ty nie jesteś sobą, jesteś projekcją. Jung pisał, projekcja prowadzi do psychicznej ślepoty, sprawia, że przestajesz widzieć drugiego człowieka takim, jaki jest. Zamiast tego widzisz go jako symbol własnego cienia. Nieświadomy projektor nie widzi ciebie, widzi siebie w tobie. I reaguje na ten obraz, nie mając świadomości, że to jego własny lęk, jego własny gniew, jego własne poczucie winy. Najgorsze jest to, że często są to ludzie bardzo wrażliwi, cierpiący i ty, widząc to, chcesz pomóc, tłumaczysz, słuchasz, wspierasz, ale im więcej dajesz, tym bardziej wciągasz się w cudzy cień. Przestajesz czuć granice, emocje się mieszają, nie wiesz, które są twoje, a które są jego. Zaczynasz wątpić w siebie, w to, co czujesz, w to, czy twoje reakcje są właściwe. W pewnym momencie nie wiesz już, czy jesteś w relacji, czy w roli. Zaczynasz się autocenzurować. Mówisz mniej, myślisz więcej. Każda emocja staje się podejrzana. Czy to jeszcze ja, czy już on? Życie z nieświadomym projektorem to życie w nieustannej analizie, w niepewności, w napięciu. Nie dlatego, że on jest zły, ale dlatego, że nie wie, co nosi w sobie. I nie wiedząc, szuka tego w tobie. I rzuca, i przerzuca, a ty z czasem zaczynasz to wszystko nieść. Jung pisał, człowiek nie staje się oświecony przez wyobrażanie sobie świetlistych postaci, ale przez uczynienie świadomym własnego cienia. Ale nieświadomy projektor nie chce widzieć swojego cienia, dlatego najczęściej otacza się ludźmi, którzy będą go nieść za niego, empatycznymi, wrażliwymi, ludźmi, którzy wezmą to na siebie w dobrej wierze, tylko że cena za to jest wysoka, bo z każdym dniem noszenia cudzych emocji tracisz kontakt ze sobą, ze swoim ciałem, ze swoją intuicją, z własną prawdą. Nieświadomy projektor nie potrzebuje ofiary, potrzebuje lustra, ale ty nie jesteś lustrem, jesteś człowiekiem.
I to, co możesz zrobić, to zobaczyć mechanizm, nazwać go i nie wchodzić dalej w ten teatr. Czasem najlepszym sposobem, by pomóc komuś się obudzić, jest przestać grać w jego sen. Wyobraź sobie osobę, która zawsze wydaje się spokojna, zrównoważona, opanowana. Nigdy się nie złości, nigdy nie krzyczy, nigdy nie robi dramatu. Zawsze ponad tym, zawsze rozsądna. I tylko czasem coś zgrzyta. Nie możesz tego nazwać, ale czujesz napięcie. Jakby coś tam się gotowało, ale nigdy nie wychodziło na powierzchnię. Jakbyś była obok wulkanu, który nauczył się nie wybuchać. To trzeci typ, którego Jung opisywał z wyjątkową precyzją, właściciel tłumionego cienia. To ktoś, kto przez całe życie tłumił wszystko, co nie pasowało do jego wyobrażenia o sobie. Gniew, impulsy, pragnienia, ambicje, żal, zazdrość. Wszystko to zostało zamknięte. Wypchnięte do piwnicy psychiki. Zamiast żywej emocji samokontrola, zamiast autentycznej reakcji moralność, zamiast słabości pozory siły. Ale cień, jak pisał Jung, nie znika tylko dlatego, że go ignorujesz. On gromadzi się, zagęszcza, fermentuje. I choć z zewnątrz ta osoba wydaje się wzorem opanowania, wewnątrz niej rośnie ciśnienie, którego sama już nie czuje, bo dawno się od tego odcięła. Czasem wycieka to subtelnie, w kąśliwym żarcie, w nieuzasadnionej krytyce, w pasywnym dystansie, w spojrzeniu, które boli bardziej niż słowa. Ale czasem wybucha. I wtedy jesteś świadkiem czegoś, co nie pasuje do obrazu tej osoby. Furia, obelgi, agresja, która wydaje się oderwana od sytuacji. Jakby coś w niej przejęło stery, coś, co przez lata było trzymane na smyczy. Jung pisał, im silniejsza persona, tym ciemniejszy cień, a więc im bardziej ktoś stara się być nieskazitelny, tym więcej musi w sobie ukryć, a to, co ukryte, nie znika, tylko czeka. I kiedy się ujawnia, robi to z siłą, której nie sposób kontrolować. Dla ciebie, jako kogoś bliskiego, życie z taką osobą jest jak balansowanie na linie. Nigdy nie wiesz, co możesz powiedzieć, by nie przekroczyć granicy. Granicy, która nie jest widoczna, bo ta osoba sama jej nie zna. Możesz powiedzieć coś niewinnego i usłyszeć w odpowiedzi zimne milczenie. Możesz się poskarżyć i zostać oskarżona o przesadę. Możesz się otworzyć i poczuć, że to był błąd, bo właściciel tłumionego cienia nie akceptuje słabości, ani w sobie, ani w tobie. Wszystko musi być pod kontrolą, a jeśli nie jest, stajesz się problemem.
I co najgorsze, zaczynasz sama tłumić, żeby nie prowokować, żeby nie zawstydzać, żeby nie dotykać tego, czego on nie chce widzieć. Przestajesz mówić o emocjach, przestajesz mówić w ogóle. I nagle orientujesz się, że jesteś w relacji, która jest cicha, sterylna, niby bezpieczna, ale głęboko samotna. Właściciel tłumionego cienia nie musi być zły. On często nawet nie wie, że w nim coś się kotłuje, ale to, czego nie wie, rani, bo wszystko, co stłumione, staje się niewidzialnym napięciem w relacji, psychologiczną miną, na którą wchodzisz nieświadomie. Jung ostrzegał, cień to nie tylko to, co złe, to także to, co dobre, ale nieprzeżyte. A więc w tym człowieku jest nie tylko gniew, jest też namiętność, spontaniczność, siła, ale wszystko to zostało zablokowane. I to, co mogło być życiem, stało się zagrożeniem. Z takim człowiekiem nie możesz się naprawdę spotkać, bo on sam ze sobą nigdy się nie spotkał. Żyje obok własnej duszy i oczekuje, że ty też będziesz żyła obok swojej, grzeczna, cicha, ułożona. Ale ty nie jesteś lustrem dla cudzego napięcia. Nie jesteś gąbką na cudze tłumienie. Masz prawo czuć, masz prawo mówić, masz prawo być żywa. I jeśli ktoś nie potrafi tego znieść, to nie znaczy, że jesteś za dużo. To znaczy, że on przez lata był za mało dla siebie, a ty nie jesteś po to, by grać rolę w czyimś emocjonalnym więzieniu. Wyobraź sobie osobę, która zawsze jest idealna, zawsze opanowana, zawsze uprzejma, nigdy nie okazuje gniewu, nie pozwala sobie na błąd, nie wyraża słabości. Ich życie wydaje się perfekcyjnie poukładane, ich twarz to maska spokoju, ale gdy zbliżysz się za bardzo, poczujesz, że coś tam nie gra, jakbyś rozmawiała z kimś, kto gra rolę i kto bardzo, bardzo boi się, że ktoś to zauważy. To drugi typ, przed którym ostrzegał Carl Jung, nosiciel maski, czyli ten, kto całkowicie utożsamił się ze swoją personą. Persona to termin, który Jung wprowadził, opisując społeczną twarz, jaką zakładamy, by funkcjonować w świecie, jako nauczyciel, rodzic, lider, przyjaciel. Ale problem zaczyna się wtedy, gdy ta maska nie jest już tylko narzędziem, gdy staje się tożsamością. Nosiciel maski to osoba, która tak głęboko weszła w swoją rolę, że zapomniała, kim jest poza nią. To ktoś, kto nie pozwala sobie czuć, bo uczucia burzą obraz. Kto nie pozwala sobie na szczerość, bo szczerość tworzy ryzyko. Kto nie pozwala sobie na spontaniczność, bo spontaniczność nie pasuje do scenariusza. Na początku wydaje się spokojny, zrównoważony, może nawet inspirujący, ale po jakimś czasie czujesz się przy nim, Jakbyś grała w teatrze. Wszystko jest trochę zbyt poprawne, trochę zbyt gładkie, trochę zbyt puste. Nie wiesz, co naprawdę czuje, nie wiesz, co naprawdę myśli. I co gorsze, masz wrażenie, że ty też zaczynasz się dostosowywać. Przestajesz mówić szczerze, zaczynasz ważyć słowa. Ukrywasz emocje, bo przecież nie wypada. Chcesz być równie poprawna, równie opanowana, równie fałszywa. To się udziela, bo maski są zaraźliwe. Nosiciel maski nie krzywdzi cię bezpośrednio. On tworzy wokół siebie pole, w którym wszystko, co żywe i autentyczne, staje się niewygodne. Gdzie płacz jest słabością, gdzie krzyk jest niekulturalny, gdzie niepokój musi być ukryty, a gniew zduszony uśmiechem. To świat, w którym dusza nie ma głosu, bo wszystko musi być jak trzeba. Jung pisał, persona to to, czym człowiek i inni sądzą, że jest, ale nie jest tym, kim człowiek jest naprawdę. Nosiciel maski nie zna swojego wnętrza, bo nie ma do niego dostępu. Przez lata budował fasadę, silną, godną podziwu, kontrolującą. Ale wszystko, co odrzucał, gniew, lęk, pragnienie, zranienie, nie zniknęło. To wszystko zostało zepchnięte do nieświadomości. I tam głęboko fermentuje, tworzy cień, cień, który rośnie. Im bardziej ktoś identyfikuje się z personą, tym mocniejszy staje się jego cień. Bo wszystko, co nie pasuje do tej idealnej wersji siebie, musi zostać stłumione. Ale psyche nie wybacza tłumienia. Emocje, które są ignorowane, wracają. Czasem jako pasywna agresja, czasem jako psychosomatyka, czasem jako niekontrolowany wybuch, a czasem jako chroniczne poczucie pustki. Dla ciebie, jako osoby bliskiej, to może być wyniszczające. Bo masz wrażenie, że nie rozmawiasz z człowiekiem, tylko z funkcją, że nie ma tam miejsca na ciebie, bo wszystko musi pasować do czyjegoś perfekcyjnego obrazu. A kiedy pokazujesz swoją autentyczność, smutek, strach, bunt, zostajesz wycofana, zlekceważona lub subtelnie zawstydzona. Nosiciel maski nie zrobi ci sceny. On po prostu się zamknie, odciśnie cię milczeniem. I sprawi, że zaczniesz myśleć, że to z tobą jest coś nie tak. Przestaniesz mówić, zaczniesz się uśmiechać, nawet gdy boli. Będziesz żyć w roli, której nie wybrałaś. I właśnie dlatego ten typ jest niebezpieczny, bo nie niszczy w sposób oczywisty. On niszczy przez wygaszenie, przez powierzchowność, przez chłód przykryty uprzejmością. I przez to, że nie pozwala ci być sobą, nawet jeśli nigdy ci tego wprost nie powie. Jung ostrzegał, to, co jest tłumione, nie ginie, tylko schodzi do podziemia i czeka.
A kiedy wreszcie się wydostaje, jest już za późno na rozmowę, za późno na zrozumienie i bardzo często za późno na relacje. Nosiciel maski nie potrzebuje widza, potrzebuje lustra. Ale nie takiego, które pokaże mu jego doskonałość, tylko takiego, które pokaże mu jego brak, jego człowieczeństwo, jego cień. Tylko że większość z nich nigdy nie odważy się spojrzeć. I dlatego zostają sami, nawet wśród ludzi. Wyobraź sobie, że jesteś w relacji, w której wszystko kręci się wokół jednej osoby, jej emocji, jej potrzeb, jej bólu. Kiedy ona cierpi, ty masz poczucie winy. Kiedy ona milczy, ty analizujesz, co zrobiłaś źle. Kiedy ona mówi, że bez ciebie nie da sobie rady, ty zostajesz. Nawet jeśli wszystko w tobie krzyczy, uciekaj. To czwarty typ, którego Carl Jung nie nazwał dosłownie, ale którego mechanizm opisał niezwykle trafnie. Ofiara, zbawiciel. Osoba, która przyjmuje rolę krzywdzonego, by zmusić cię do przyjęcia roli ratownika. To nie jest świadoma manipulacja. To nie jest gra. To głęboki, nieuświadomiony wzorzec psychiczny, często ukształtowany we wczesnym dzieciństwie i właśnie dlatego tak skuteczny. Na początku czujesz współczucie, chcesz pomóc, widzisz w tej osobie kogoś zranionego, wrażliwego, poranionego przez świat. Czujesz się potrzebna, doceniona, wyjątkowa. Ale z czasem coś się zmienia. Ta osoba nie wychodzi z roli ofiary, ona w niej mieszka. I im bardziej ją wspierasz, tym bardziej jesteś wciągana. Nagle okazuje się, że twoje granice nie są ważne, że twoje potrzeby są egoistyczne, że twoje zmęczenie to brak empatii, bo przecież ona cierpi bardziej i zawsze cierpi, zawsze ma gorzej, zawsze nikt jej nie rozumie. A ty, jeśli ją zostawisz, jesteś kolejnym, który ją skrzywdził. To jest psychologiczna pułapka. Jung nazwał ją symbiozą nieświadomości. To stan, w którym nie ma dwóch osobnych ja. Są splątane role. Ty jesteś zbawicielem, ona cierpiącą duszą. I dopóki jesteś w tej dynamice, nie możesz być sobą. Możesz tylko funkcjonować jako fragment czyjegoś bólu. Ofiara, zbawiciel nie przyjmuje odpowiedzialności za własne emocje. Zawsze ktoś inny ją zawiódł, ktoś inny ją skrzywdził, ktoś inny ją nie zrozumiał. I teraz ty masz to naprawić. Ty masz być inna, lepsza, cierpliwsza, bardziej obecna.
Ale to nigdy nie wystarcza, bo tu nie chodzi o twoją obecność. Tu chodzi o jej brak wewnętrznego fundamentu. I wtedy twoje życie zaczyna się kręcić wokół tego, jak uniknąć kolejnego kryzysu, jak nie wywołać łez, jak nie sprawić, by znowu poczuła się porzucona. Mierzysz słowa, tłumisz potrzeby, rezygnujesz z siebie i nie zauważasz, że jesteś już nie w relacji, tylko w psychicznej służbie. Jung pisał, człowiek nie dojrzewa dzięki trosce innych, lecz dzięki konfrontacji z własnym cieniem. Ale ofiara zbawiciel nie chce konfrontacji, chce opieki, chce emocjonalnego poświęcenia, chce kogoś, kto zrezygnuje z siebie, żeby uratować ją przed nią samą. I tu właśnie tkwi największe niebezpieczeństwo, bo to wszystko nie wygląda jak przemoc, to wygląda jak miłość, jak troska, jak więź. Ale to nie jest więź, to jest emocjonalne uwiązanie. Możesz żyć z kimś takim latami i nie zorientować się, że jesteś zmęczona nie przez życie, ale przez ciągłe ratowanie kogoś, kto nie chce się uratować. A jeśli kiedyś spróbujesz odejść, usłyszysz, że jesteś zimna, że zawiodłaś, że zostawiasz kogoś w potrzebie. I być może uwierzysz, bo ofiara zbawiciel zna jedną broń, która działa zawsze – poczucie winy. Ale prawda jest inna. To nie ty jesteś odpowiedzialna za jej wewnętrzną pustkę. Nie ty masz być fundamentem dla kogoś, kto nigdy nie nauczył się stać na własnych nogach. I nie ty jesteś zbawicielem, jesteś człowiekiem, który też ma prawo do bólu, do zmęczenia, do granic, bo relacja, która wymaga, byś stale ratowała drugiego człowieka, to nie jest miłość, to jest psychiczne poświęcenie, a ono zawsze kończy się tak samo, wypaleniem i samotnością w towarzystwie kogoś, kto ciągle mówi, jak bardzo cię potrzebuje, ale nigdy naprawdę nie słucha, kim ty jesteś. Wyobraź sobie kogoś, kto nigdy cię nie atakuje wprost, nie krzyczy, nie stawia ultimatum, ale po każdej rozmowie z nim jesteś wyczerpana, osłabiona, jakby coś z ciebie wyciągnięto, nie emocje, energię, nie chodzi o jednorazowe sytuacje. To schemat. Z czasem zauważasz, że zaczynasz filtrować wszystko, co mówisz, że próbujesz być dostępna, uważna, obecna, nawet gdy jesteś na granicy sił i że mimo tego ta osoba wciąż czuje się opuszczona, niewysłuchana, zlekceważona. To piąty typ, który Jung opisywał nie tyle jako konkretną osobowość, co jako psychologiczną dynamikę.
Wampir psychiczny. Nie nazwany tymi słowami, ale obecny w jego opisie patologicznych, symbiotycznych relacji. Tych, w których jedna psychika żywi się drugą. Wampir psychiczny nie chce cię skrzywdzić, on chce się nasycić, ale nie może tego zrobić sam, bo nie ma dostępu do własnych zasobów emocjonalnych. Nie potrafi regulować napięcia, nie potrafi być sam, nie potrafi wewnętrznie się ukoić. Więc szuka źródła na zewnątrz i znajduje je w tobie. To może być partner, przyjaciółka, rodzic, ktoś, kto wchodzi w twoje życie z historią bólu, z potrzebą bliskości, z ogromną wrażliwością. I ty, naturalnie, chcesz być wsparciem. Ale im więcej dajesz, tym więcej jest potrzebne, bo tu nie chodzi o konkretną sytuację. Tu chodzi o mechanizm przetrwania, gdzie ty jesteś zasilaczem dla czyjejś psychiki. Jung pisał, symbioza psychiczna nie pozwala na rozwój jednostki. Jeden człowiek staje się cieniem drugiego. I właśnie to się tutaj dzieje. Ty przestajesz być sobą, bo stajesz się czymś, czego druga osoba potrzebuje. Pocieszeniem, lustrem, emocjonalnym tłem, powiernikiem, energetycznym buforem. Nie ma miejsca na twoją słabość, twoją ciszę, twoją niedostępność, a jeśli próbujesz się wycofać, pojawia się dramat, poczucie odrzucenia, ciche cierpienie lub odwrotnie, subtelna złość. Słowa „nigdy cię nie obchodzę”, zawsze jestem na końcu, wszyscy mnie zostawiają i znów wracasz z poczucia winy, bo nie chcesz być kolejną osobą, która zawodzi. Tyle, że to nie jest twoja rola. Ty nie jesteś odpowiedzialna za czyjeś nieprzeżyte emocje, za jego pustkę, za jego niepokój, za jego samotność, która sięga głębiej niż możesz sięgnąć nawet najlepszą intencją. Wampir psychiczny nie krzyczy „potrzebuję cię”. On zawsze potrzebuje, ale nigdy nie mówi tego wprost. Zamiast tego jest obecny wszędzie, w twoich myślach, decyzjach, zmęczeniu. I nawet gdy nie ma go obok, czujesz jego ciężar, bo nauczyłaś się go nosić i nie wiesz, jak przestać. I może teraz myślisz, to brzmi okrutnie, nie chcę być egoistką, ale to nie jest egoizm, to świadomość. Jung pisał, nie można rozwinąć siebie, żyjąc w cieniu cudzych potrzeb, a ty masz prawo do przestrzeni, do oddechu, do istnienia bez ciągłego dawania. Bo najgroźniejszy typ relacji to nie ten, który rani. To ten, który powoli rozpuszcza twoje granice, aż nie wiesz już, gdzie kończysz się ty.
A zaczyna ktoś inny. A jeśli ktoś naprawdę cię kocha, będzie chciał cię spotkać jako całość. Nie jako źródło energii, tylko jako człowieka. Z granicami, z ciszą, z nieobecnością, która też ma prawo być. I wtedy dopiero zobaczysz, że miłość nie polega na tym, by karmić kogoś sobą, ale by być przy kimś, nie tracąc siebie. Być może słuchając tego wszystkiego pomyślałaś, znam tych ludzi. Może masz ich wokół siebie, może żyjesz z jednym z nich, może pracujesz z drugim, a może któryś z tych wzorców poruszył coś w tobie. To nie powód do wstydu, to nie znak, że jesteś zła, toksyczna, niewystarczająca. To znak, że jesteś człowiekiem. A każdy człowiek nosi w sobie cień. Różnica polega nie na tym, kto ma w sobie nieświadomość, bo wszyscy ją mamy. Różnica polega na tym, kto ma odwagę ją zobaczyć. Carl Jung nie pisał tych rzeczy po to, byśmy się bali ludzi, ani po to, byśmy kogoś oceniali. Pisał, byśmy przestali być ślepi. Ślepi na mechanizmy, które niszczą nas powoli, w imię miłości, troski, bliskości. Ślepi na wzorce, które powtarzamy, bo tak nas nauczono. Ślepi na samych siebie, bo największe niebezpieczeństwo nie leży w drugim człowieku. Leży w tym, czego nie widzimy, w tym, co przemawia przez nas, gdy myślimy, że to my mówimy, w tym, co rani innych, choć wydaje nam się, że kochamy. Jeśli rozpoznałaś choćby jeden z tych wzorców, nie uciekaj. Nie zakładaj nowej maski, nie mów sobie, to nie ja. Usiądź, zobacz to, nazwij. Jung mówił, to, co nieuświadomione, kieruje twoim życiem, a ty nazywasz to losem. Ale ty nie jesteś skazana na los. Możesz wybrać świadomość i możesz wybrać siebie. Jeśli to, co usłyszałaś, zostawiło w tobie ślad, zostań tu na dłużej. Zasubskrybuj, bo w kolejnych filmach pójdziemy jeszcze głębiej. Będziemy uczyć się, jak nie tylko rozpoznawać cień, ale jak się z nim spotkać, jak go zintegrować, jak przestać się go bać. Nie po to, by stać się idealną, ale po to, by wreszcie przestać żyć cudzym cieniem i wrócić do siebie, całej, prawdziwej, obecnej. Jeśli jesteś gotowa, spotkajmy się tam.